Bitwa pod Beresteczkiem była zdecydowanie największą polską bitwą siedemnastego wieku, jak i jedną z największych bitew tego okresu w całej Europie. Nad rzeką Styr spotkała się dowodzona przez samego króla Jana Kazimierza armia Rzeczpospolitej z ogromną, liczącą ponad sto tysięcy ludzi armią kozacko-tatarską. Starcie to miało rozstrzygnąć trwającą od dwóch lat wojnę między Rzeczpospolitą a kozackimi powstańcami pod przywództwem Bohdana Chmielnickiego. Trwająca trzy dni bitwa, podczas której szala przechylała się kilkukrotnie z jednej na drugą stronę, otworzyła zupełnie nowy etap wojny. Wielu historyków twierdzi, że to właśnie wtedy zaczął się początek końca pierwszej Rzeczpospolitej. Jeśli jesteście ciekawi, jak przebiegała kampania i sama bitwa oraz co miałem na myśli, mówiąc o rozpoczęciu nowego etapu wojny, zapraszam do oglądania.
Drży ze strachu czerń kozacza, dęba stają osełetce. Kniaź Jarema się nawraca, prawosławnej wiary nie chce. Złe przeczucie piersi dusi, chłopom popy i ikony, a on pan udzielny Rusi, księstwo zbliża do korony.
Rok tysiąc sześćset czterdziesty ósmy. Pierwsza Rzeczpospolita jest w niezwykle trudnym położeniu. Ogromny kraj rozciągający się od Poznania na zachodzie do Smoleńska na wschodzie, który w swoich granicach ma także Kijów czy Rygę, mimo iż z zewnątrz wydaje się istną potęgą, to jednak wewnątrz przeżywa poważny kryzys. Na południowym wschodzie wybucha powstanie Chmielnickiego, podyktowane ogromną dysproporcją między kozakami rejestrowymi a nierejestrowymi oraz wycofaniem się króla z planów wojny z Turcją, która dla kozaków oznaczałaby zwiększenie rejestru oraz bogactwo w postaci łupów wojennych. Bunt kozacki, nie pierwszy zresztą, zatrząsł w posadach całym państwem. Przywódca kozaków, Bohdan Chmielnicki, skumał się z Tatarami, którzy skuszeni wizją łupów w postaci ludzi i zwierząt, przyłączyli się do antypolskiego buntu, który oficjalnie wybuchł w kwietniu tysiąc sześćset czterdziestego ósmego roku. Słabo zorganizowani polscy dowódcy kompletnie źle ocenili połączone kozacko-tatarskie siły, efektem czego były dwie ważne przegrane już na samym wstępie wojny, w bitwie pod Żółtymi Wodami oraz pod Korsuniem. Zwłaszcza w tej drugiej z sześciotysięcznej polskiej armii uszło zaledwie niecałe tysiąc żołnierzy. Powstanie szło bardzo nie po myśli Polaków. Kolejne potyczki kończyły się najczęściej porażkami wojsk królewskich. dziesiątego lipca tysiąc sześćset czterdziestego dziewiątego roku rozpoczęło się oblężenie Zbaraża, które po ponad miesiącu zakończyło się podpisaniem ugody między Rzeczpospolitą a Chanatem Krymskim.
Tak zwana ugoda zborowska, podpisana siedemnastego sierpnia, nie była jednak zbyt korzystna dla Rzeczpospolitej, jak i nie do końca zadowoliła kozaków. Dlatego, mimo iż ratyfikowana przez Sejm, nie została zaakceptowana przez polskich magnatów oraz ludność ukraińską. Z tego powodu nigdy oficjalnie nie weszła w życie. Mimo to przyniosła półtoraroczny okres względnego spokoju. W lutym tysiąc sześćset pięćdziesiątego pierwszego roku został on jednak brutalnie przerwany wypadami oddziałów niejakiego kozackiego pułkownika Nieczaja, na które odpowiedziały wojska wojewody kijowskiego Stefana Czarnieckiego. Doszło do potyczek, które z aprobatą większości szlachty przerodziły się ponownie w regularny konflikt. Nowy król Jan Kazimierz ogłosił pospolite ruszenie i zebrał wojsko w Sokalu, gdzie wcześniej obóz przygotował hetman Mikołaj Potocki. Zgromadzenie polskich wojsk przyniosło naprawdę dobre rezultaty. Finalnie w obozie Rzeczpospolitej pojawiło się według różnych źródeł około osiemdziesięciu tysięcy zbrojnych. Wielka Armia została podzielona na dziewięć pułków jazdy, która ówcześnie była trzonem Armii Rzeczpospolitej. Oprócz tego całą piechotę, kawalerię cudzoziemską oraz artylerię sformowano w osobny pułk pod osobistym dowództwem Jana Kazimierza. Przy boku króla zawiązano także sztab, w którym znalazło się kilka ciekawych postaci, między innymi Stefan Czarniecki, brat przyszłego króla Jana trzeciego Marek Sobieski oraz doskonale znany z kart Sienkiewicza, osobisty wróg Kmicica Bogusław Radziwiłł. Kozacy natomiast przygotowali armię liczącą od osiemdziesięciu do nawet stu tysięcy ludzi, w sile czterdziestu tysięcy zaporożców i od czterdziestu do sześćdziesięciu tysięcy tak zwanej czerni, czyli ukraińskiego chłopstwa. Tatarzy za to pod dowództwem chana Islama Gireja dysponowali trzydziestoma tysiącami świetnie wyszkolonymi, lecz wyjątkowo słabo uzbrojonymi wojownikami. Wewnętrzna sytuacja nie przedstawiała się zbyt kolorowo w obu armiach. W polskim wojsku oprócz problemów finansowych, które chociaż w pewnej części rozwiązała zbiórka wśród możnowładców, jak można było się spodziewać, największe kłopoty sprawiało pospolite ruszenie, wśród którego dochodziło do potyczek nawet całych oddziałów. Wśród kozaków natomiast coraz częściej dochodziło do dezercji, zwłaszcza wśród chłopów, co jednak dość szybko rozwiązał Chmielnicki, ogłaszając, iż Polacy chcą oddać Ukrainę na rabunek Tatarom, co całkiem skutecznie zatrzymywało chłopów. Nie najlepsza sytuacja w polskim obozie zmusiła wojska Rzeczpospolitej do wyruszenia w kierunku nieprzyjaciela. Od początku za sprawą Czarnieckiego wyruszono w miejsce, gdzie to Chmielnicki miałby utrudnione zadanie atakowania. Miejscem takim były rozlewiska Styru w okolicy Beresteczka.
Mimo bardzo trudnego do przejścia terenu, przeprowadzono przez niego ponad sto tysięcy wozów. Nastrój w obozie również nie sprzyjał takim wyprawom. Nawet sam hetman Potocki w czasie marszu miał powiedzieć: dajcie mi spokój, bo się nożem pchnę. Mimo trudności dwudziestego piątego czerwca wojska królewskie stanęły pod Beresteczkiem i od razu odniosły pierwsze małe zwycięstwo. Rzeczywiście, zgodnie z planami tereny, jakie zajęły siły Rzeczpospolitej, nie pozwoliły Tatarom na rozwinięcie szyków, a kozakom na odpowiednie rozłożenie taborów i artylerii, co dotychczas przy wsparciu lekkozbrojnych Tatarów stanowiło najpotężniejszą broń kozaków. dwudziestego siódmego czerwca wojska Chmielnickiego i Chana stanęły pod Beresteczkiem. Następnego dnia, dwudziestego ósmego czerwca, od rana rozpoczęła się bitwa, która miała zdecydować o losie wojny. Pierwszy dzień upłynął głównie na drobnych potyczkach i podjazdach. W pewnej chwili jednak doszło do niebezpiecznego incydentu. Polacy rozproszyli nacierających Tatarów i ruszyli za nimi w pościg. Jednak zapędzili się zbyt daleko i stracili osłonę ogniową. Na szczęście sytuację uratowała przytomna interwencja pancernych Jeremiego Wiśniowieckiego. Pierwszy dzień, mimo iż nie obfitował w żadne decydujące potyczki, to jednak dał pewną przewagę Polakom. Chan, zachęcony najpierw przez Chmielnickiego rzekomą słabością Polaków, w praktyce przekonał się, że sytuacja wygląda zgoła inaczej. Sam Chmielnicki też nie był tym samym dowódcą, co dwa lata wcześniej pod Żółtymi Wodami czy Korsuniem. Mocno podupadł, głównie z powodu zdrady żony. Mimo narastających wątpliwości, Chan zgodził się kontynuować bitwę i następnego dnia na czele tatarsko-kozackiej jazdy zdecydował się zdobyć przeprawę na Plaszówce. Starcie, mimo iż cały czas miało charakter głównie podjazdowy, to zaangażowane w nie było znacznie więcej wojsk. W końcu Tatarzy przełamali jeden z polskich pułków w centrum i podeszli bardzo blisko obozu, gdzie jednak mocno we znaki dała im się polska artyleria. Ostatecznie, wsparta kawalerią, odepchnęła Tatarów. Jednak duży błąd popełnił tutaj Czarniecki, który podobnie jak dzień wcześniej zapędził się za daleko i dał się wpędzić w okrążenie. Ponownie bardzo przytomnie zareagował Wiśniowiecki, ratując okrążonych. Koniec końców Tatarom, mimo znacznie wyższych strat, udało się zdobyć przeprawę na rzece. Trzeciego dnia armia polska ustawiła się w tak zwanym szyku holenderskim, czyli szachownicy przeplatającej oddziały piechoty i jazdę. W kierunku polskich pozycji powoli podchodziły oddziały tatarskiej i kozackiej jazdy, a za nimi tabory. Jan Kazimierz zakazał pod karą stracenia jakichkolwiek wypadów na wroga. Jego taktyka zakładała przesuwanie wszystkich oddziałów naraz. Strategia ta była dla kozaków i Tatarów całkowicie nieznana.
Dopiero po południu dowodzący prawym skrzydłem Jeremi Wiśniowiecki otrzymał pozwolenie ataku. Zaatakowani kozacy natychmiast otrzymali wsparcie Tatarów, na których w odpowiedzi król wysłał kolejny odwód. Sytuację uratowało przegrupowanie sił i ponowny atak skrzydłem. Walka trwała aż do zachodu słońca, kiedy tatarscy ordyńcy rzucili się do ucieczki. Uciekający w popłochu chan pozostawił swój namiot na polu bitwy. Jego sojusznik również w międzyczasie rozpłynął się w powietrzu. Pozostałości kozaków wróciły do taboru i ustawiły się w zakolu rzeki, skąd mieli dobrą pozycję do obrony. Sytuacja była patowa, jednak przeważył brak autorytetu po stronie kozaków. szóstego lipca wysłali oni do polskiego obozu poselstwo, z którego pułkownik Krysa, pozostawiony jako zakładnik, w międzyczasie przeszedł na polską stronę. Co więcej, doradzał on zatopienie swoich dawnych kompanów. I chociaż planu nie zrealizowano, to samego Krysę jak najbardziej doceniono nobilitacją. Wśród kozaków dowództwo przejął Iwan Bohun, kolejny pierwowzór sienkiewiczowskiej postaci, który postanowił zbudować przeprawę. Plany popsuła mu jednak czerń, która niezorientowana w zamiarach pułkownika pomyślała, że sam chce się wymknąć i rzuciła się do ucieczki. Polacy, widząc popłoch wśród kozaków, ruszyli na nich, sprawiając im prawdziwą rzeź. Kozacy, którzy nie zostali rozniesieni przez polskie szable, utonęli w rzece. Straty były ogromne. Niektóre źródła mówią nawet o ponad trzydziestu tysiącach zabitych. Bitwa pod Beresteczkiem, mimo iż pozostaje jednym z najbardziej spektakularnych polskich zwycięstw, to zresztą jak wiele innych nie została kompletnie wykorzystana. Pospolite ruszenie rozeszło się podczas nieobecności króla, a wojska hetmana Potockiego nie udzieliły spodziewanego wsparcia dowodzącemu armią litewską Januszowi Radziwiłłowi, który bez rozstrzygnięcia spotkał się z Chmielnickim pod Białą Cerkwią. Otworzyło to zupełnie nowy etap polsko-kozackiej wojny. Do stołu dosiadła się Rosja, która okazała się znacznie trwalszym sojusznikiem niż Tatarzy. Na nieszczęście Rzeczpospolitej, jak i finalnie samych kozaków. Na dziś to by było na tyle. Bardzo dziękuję za obejrzenie filmu. Przypominam o możliwości wsparcia kanału na Patronite, gdzie w zamian dostajecie szereg nagród. Zachęcam również do ocenienia i skomentowania filmu oraz subskrybowania kanału z dzwoneczkiem, aby nie przegapić nowych filmów. To była Hardkorowa Historia, trzymajcie się, do zobaczenia.